Siema, siema, cześć, cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście RizRox. I słuchajcie, chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku 2022. No i przy okazji chciałem wam od razu pokazać, bo parę razy na live'ach było zapytanie o mój setup, jak wygląda i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, moi drodzy, to jest mój setup, czyli tu mamy telewizor sobie, na którym gram. Nowe słuchawony, które używam na live, ich nie używam, używam tylko te jeszcze stare aplowskie. Kamerka internetowa, przez którą mnie widzicie, za którą za niedługo wymienię, bo ją wymienię na początku stycznia. Stream Deck. Stream Deck, bardzo fajna rzecz. Klikamy sobie i mamy tutaj wszystkie. Ja mam na przykład sobie tutaj skróty. Klikam sobie tu, sobie mogę odpalać różne te moje śmieszne filmiki, jak zaliczę glebę. Mam tutaj sceny na Streamlabsie. Więc wszystko, nawet iMovie, jak obrabiam filmy, jak ten film będę obrabiać, to sobie tutaj klikam i tu sobie mogę kopiować, cofać, przycinać, usuwać, więc po prostu to narzędzie dla każdego, kto się zajmuje obróbką wideo, czy dla streamera, to jest po prostu strzał w dziesiątkę, nie? No i wiadomo, padzik. Tutaj sobie stoi mój Maczek mini, na którym wszystko obrabiam, na którym streamuję. No hub, żeby podłączyć inne rzeczy. Tutaj z tyłu, troszkę tam może zakurzona, jest karta przechwytująca obraz od Elgato. Rewelacja, no jest naprawdę świetna. No i oczywiście tutaj Xboxik, razem z dyskiem zewnętrznym. No i słuchajcie, tutaj oczywiście mój mikrofon, gdzie ja go sobie zawsze o tak tutaj stawiam, nie? Przed siebie. Mikrofon na ramieniu. No i słuchajcie, to jest mój cały, aha, no i oczywiście tutaj szuflada wyjeżdża sobie, jest klawiatura bezprzewodowa, myszka. No i słuchajcie, to jest mój setup, jakim ja tutaj nagrywam i streamuję. No i słuchajcie, moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i mam nadzieję, że się będziemy widzieć na live'ach albo na moich filmach. Z tej strony RizRox, do zobaczyska, siema, yo, yo!